A pan gdzie? Nie, ale nie ma wejścia.
To jest miejsce święte.
My po to jesteśmy, żebyście tu nie weszli.
Mam pozwolenie od...
Proszę stąd odejść. A my mamy swoje pozwolenia.
Tłum wiernych w asyście księży broni wejścia do sandomierskiej katedry. Napierają żądni wiedzy dziennikarze, chcący dowiedzieć się więcej na temat morderstwa. To nie rzeczywistość, a jedynie jedna ze scen w kręconym właśnie w mieście Ziarnie Prawdy, thrillerze opartym na powieści Zygmunta Miłoszewskiego o tym samym tytule. W tytułową rolę prokuratora Szackiego wcielił się Robert Więckiewicz. Na planie filmu nie brak jednak innych utalentowanych aktorów, jak choćby Jerzy Trela, który zapowiada wiele emocji na ekranie.
Powinien trzymać w napięciu, a czy jak mocny będzie, to zobaczymy.
Film Borysa Lankosza wzbudza duże zainteresowanie. Sam reżyser zdradza jak na razie niewiele.
A ponieważ scenariusz pisałem wraz z autorem, więc wierzę, że ducha powieści udało się oddać w naszym tekście i że to również przeniesie się do filmu.
Mord rytualny to antysemicka legenda, nic więcej.
W każdej legendzie jest ziarno prawdy. W historii sądownictwa jest znanych wiele przypadków ludzi skazanych prawomocnymi wyrokami za podobne porwania i zabójstwa dzieci.
Piotr Głowacki gra w filmie postać charakterystyczną, choć bierze udział tylko w epizodzie, chciał się do niego przygotować jak najlepiej.
Myśmy rozmawiali już jakieś 2 miesiące temu z reżyserem i tak spotkaliśmy się kilka razy, więc to można tak potraktować. To jest epizod, to jest chwila w tym filmie, ale rzeczywiście trochę myślałem.
Najwięcej pracy mają oczywiście głównie aktorzy, reżyser oraz autor zdjęć.
Zatrzymał się, ale wiesz, ale się nie zatrzymał, ale cały czas
Nad jakością zdjęć czuwa Łukasz Bielan, operator kamery znany z realizacji takich filmów jak Bezsenność w Seattle czy Co gryzie Gilberta Grape'a. Jak przekonuje, Sandomierz to dobre miasto do tego rodzaju produkcji.
Chcemy zrobić taki polski thriller, prawda, dreszczowiec, który nabiera od początku, nie wiadomo o co chodzi i nabiera takiego wymiaru, gdzie, no jak prawdziwy dreszczowiec.
Na planie zdjęciowym Ziarna Prawdy ma pojawić się wielu znanych aktorów. Po zakończeniu pierwszej serii zdjęć w Sandomierzu ekipa ma wrócić do miasta w maju.